Przetnij kostkę do zmywarki na pół. Istnieje bardzo dobry powód, dlaczego warto to robić. Producent ci tego nie powie. Pewnie nieraz uruchomiłeś zmywarkę, która wydawała się pełna, ale czy zauważyłeś, że nie zawsze jest w pełni załadowana? Twoje naczynia i sprzęty kuchenne mają różne rozmiary, a niektóre z nich zajmują znacznie więcej miejsca. Dlatego rozsądnie jest mieć tabletki do zmywarki o różnych wielkościach. To nie tylko oszczędność pieniędzy, ale też dowód na to, że w większości przypadków pół tabletki wystarcza na jedno mycie. Weź więc ostry nóż i przetnij tabletkę na pół. Włóż połówkę do przegródki i uruchom zmywarkę. Nigdy więcej nie będziesz musiał używać całej tabletki do jednego cyklu, zwłaszcza gdy myjesz duże garnki i patelnie, które zajmują sporo miejsca, ale nie wymagają dużej ilości detergentów do ich dokładnego wyczyszczenia. To wystarczający powód, aby przecinać kostkę do zmywarki na pół. To prosty sposób na oszczędność i bardziej efektywne wykorzystanie detergentów, o którym producent nigdy ci nie powie. Dzięki tym kostkom oszczędzam kilkadziesiąt złotych miesięcznie. Weź foremkę do kostek lodu. Najlepiej taką, która ma małe, prostokątne formy. Weź płyn do mycia naczyń i wlej go do połowy każdej formy. Wybierz płyn taki, który dobrze sobie radzi z tłuszczem. Kolejnym ważnym produktem jest soda oczyszczona. Soda działa jako naturalny środek czyszczący. Neutralizuje nieprzyjemne zapachy. Dodaj trochę sody do każdej foremki. Każdy z prostokątów dokładnie wymieszaj. Następnie weź inny płyn do naczyń. Dodaj kilka kropli płynu o innym kolorze i zapachu. Dzięki temu możesz dodać kostkom niepowtarzalny aromat. Następnie weź pastę do mycia zębów. Potrzebne będą również wykałaczki. Dodaj małą ilość pasty do każdego prostokąta. Do nakładania posłuży Ci właśnie wykałaczka. Tak przygotowane kostki włóż do zamrażarki i przechowuj do momentu użycia. Gdy będą gotowe, wyciągnij z zamrażarki kostkę z foremki i włóż do miejsca przeznaczonego na kapsułki w zmywarce. Takie domowe kostki skutecznie usuną tłuszcz, resztki jedzenia i osady. Monter polecił mi raz w miesiącu włączyć tak zmywarkę. W ten sposób czyszczę zmywarkę z całego brudu i smrodu. W prosty sposób odświeżam całą zmywarkę, bez jej szorowania. Jeśli po każdym cyklu mycia ze zmywarki nieprzyjemnie pachnie, to czas wypróbować ten sposób. Kiedy otworzysz zmywarkę, jest przecież czysta, a nawet lśniąca. Skąd więc bierze się ten nieprzyjemny zapach? Resztki jedzenia zalegają w sitku. Wystarczy tylko odkręcić je i zobaczysz, ile tam brudu. Pomimo używania najlepszych kapsułek do zmywarki, nie usuną one całego brudu. Z czasem więc ze zmywarki zaczyna ulatniać się nieprzyjemny zapach. Na szczęście monter, który instalował mi zmywarkę, zalecił mi prosty sposób. Uszykuj miseczkę i włóż ją do zmywarki. Nalej do niej octu. Najlepiej użyć jak największej miski, aby wlać więcej octu.
Na całe dno zmywarki wsyp sodę oczyszczoną. Nie wkładaj nic więcej do zmywarki. Włącz ją na gorący tryb i to wszystko. Kiedy rozpocznie się cykl, woda wypłucze ocet z miseczki i będzie on czyścił całą zmywarkę. Soda również przyczyni się do czyszczenia całego wnętrza. Wystarczy raz w miesiącu stosować tę metodę, a zmywarka będzie zawsze czysta i pachnąca. Weź kawałek folii aluminiowej, pognieć go, zgnieć w kulkę i wrzuć do zmywarki. Twoje naczynia będą lśniące jak nigdy wcześniej. Ich blask cię oślepi. Każdy będzie cię pytał, czego używasz do ich mycia. Jeśli masz ulubione kieliszki i ciągle jesteś niezadowolony z ich wyglądu po wyjęciu ze zmywarki, to ten trik jest dla ciebie. Zapomnisz o matowych szklankach, naczyniach czy kieliszkach. Od teraz ich blask będzie cieszył twoje oko. Ustawione na półce wszystkie będą idealnie czyste i lśniące. Trik z kulką aluminiową działa nie tylko na szkło. Czyści i nabłyszcza też sztućce. Jest to najtańszy sposób na idealnie błyszczące noże, widelce, łyżki i łyżeczki. I to bez polerowania. A wszystko, czego potrzebujesz, to zwykła folia aluminiowa. Z rolki odwiń kawałek i zgnieć w kulkę. Taką kulkę włóż do zmywarki, umieść ją między szklankami. Kolejną lub dwie umieść między sztućcami. Folia aluminiowa podczas mycia naczyń wchodzi w reakcję z detergentami. W efekcie utlenia zmatowiałe szklanki, kieliszki czy sztućce. Mała kulka folii działa cuda. To jak polerowanie naczyń i sztućców. Tylko że folia aluminiowa zrobi to za ciebie. Zawsze wkładaj kulki z folii aluminiowej do zmywarki. Metalowe garnki, kieliszki i sztućce będą lśniące. Sąsiadki będą ci zazdrościć. Wsyp do zmywarki i włącz. Po skończonym cyklu będzie jak nowa. To najlepszy sposób na wyczyszczenie zmywarki. Zanim jednak to zrobisz, sprawdź stan sitka. Wysuń dolny kosz. Odkręć sitko. Tutaj zbiera się cały brud. Zobacz, ile na nim osadu. Są to tłuszcz i resztki jedzenia. Takie sitko włóż do miski z ciepłą wodą. Wlej płyn do mycia naczyń i wyszoruj całe sitko. Kiedy usuniesz z większości brud, zmień wodę. Namocz sitko w wodzie z płynem i octem. To pozwoli usunąć resztki brudu. Zneutralizuje też większość bakterii, które mogły na sitku osiąść. Wyczyść też krawędź przy drzwiach zmywarki. Tu zbiera się brud, który podczas cyklu nie zostaje usunięty. Przetrzyj to miejsce dokładnie i wyczyść. Jeszcze raz sprawdź i wyszoruj sitko. Po opłukaniu go pod bieżącą wodą wkręć z powrotem na miejsce. Odkręć zbiornik na sól.
Na zakrętce zobaczysz, czy osiadł brud. Usuń go i zakręć z powrotem. Dno zmywarki wysyp sporą ilością sody oczyszczonej. Niech pokryje cały dół. Na górny kosz ustaw miseczkę z octem. Włącz zmywarkę na standardowy cykl. Soda i ocet oczyszczą i zdezynfekują wnętrze zmywarki. Zniknie reszta zabrudzeń oraz nieprzyjemny zapach. Zmywarka będzie wyglądać jak nowa, naczynia będą czystsze i bardziej błyszczące. Każda zmywarka ma ukrytą funkcję. Korzystam z niej, kiedy w zmywarce nie mieszczą się już naczynia. Każdy wie, że zmywarka nie będzie funkcjonować, kiedy wstawisz duże miski czy garnki, które blokują śmigła. Nie umyjesz w niej też wysokich szklanek, których nie da się ustawić na górnym koszu. Na pewno nieraz miałeś ten problem. Nie sposób wtedy korzystać ze zmywarki. Wyjmujesz wtedy i przekładasz naczynia. Ustawiasz je bez końca. Ale okazuje się, że ta sama zmywarka może pomieścić te wszystkie naczynia. Wysokie szklanki zmieszczą się na górnym koszu, albo duże naczynia w końcu będziesz mógł ustawić na dolnym koszu. Jak to możliwe? Zmywarka ma pewną ukrytą funkcję. Niektórzy użytkownicy zmywarek nawet o niej nie wiedzą, a jest ona niezwykle istotna w codziennym używaniu zmywarki. W każdej zmywarce górny kosz możesz ustawić na dwóch różnych wysokościach. Możesz go obniżyć lub podnieść. Jeśli wstawiasz wysokie naczynia na dolnym koszu, wtedy podnieś górny kosz. Jeżeli masz do umycia wysokie szklanki, górny kosz obniż. W niektórych zmywarkach są na to specjalne przyciski. W innych wystarczy tylko chwycić górny kosz, kiedy jest wysunięty. Korzystasz z tej funkcji zmywarki? Wiedziałeś o tym?